Cześć, witajcie. Nie wiem, jak to będzie z nagraniem. Miniemy sobie ten. Ja jestem Kuba, a to jest Game Dev Tycoon. Oczywiście z pewnością wiele osób słyszało już o tej grze, że to jest teraz hicior. No i powiem wam, że potrafi zabrać człowiekowi trochę czasu ta gierka. Przyznam się szczerze, że widziałem u Roya tą grę. No i bardzo mnie zafascynowała. I zacząłem grać. Jak zacząłem grać, tak żebym grał i grał i skończyć nie mogłem. Dobra. <clears throat> Tu wybieramy sobie postać. Jak nazywa się nasze studio. Więc pierwsze co zrobimy to wiemy Kulka Game o, Games i tu będę ja, Kulka. Ciekawe jak kobiety wyglądają, jeszcze nie widziałem, wow. No dobra, ale weźmiemy sobie takiego standardowego gościa. Losowego. Może to. Wow! No widzicie, tutaj miałem zapisane jakieś gry, kurde, no nie wiedziałem. To chcę zagrać. Jest. Game 91, no projekt. No dobra, ale zaczynamy grę. Develop new game. Grę sobie oczywiście nazwiemy. Jakby sobie to nazwać? Powiedzmy, że to będzie no jakaś tam gra. Powiedzmy beat na beat. I niech będzie. Ja wam powiem tak szczerze, że najlepszą opcją na początek, tak mi się zdaje, że to będzie sport. Sportowa gra. I to jeszcze symulacja. Na PC-ty na razie. I dajemy next. Oczywiście grafikę musimy sobie tu ustawić, jaka w tej grze ma być. To oczywiście 2D grafik, start. No i jedziemy.
No i tu w tej grze będzie chodzić bardziej chyba o gameplay. No silnik może być. No i to może być. Stawiamy na gameplay, żeby była duża rozrywka na maksa. Silnik niekoniecznie, sloty. Znaczy story, przepraszam. No, w grze symulacyjnej, no to co, no co? Biegnie sobie gościu przez płotki, koniec, nie? Cała historia. U, dużo bugów, dwa bugi. No i teraz mamy drugi tej stage, do tego robimy. Oczywiście levele muszą być dobrze zrobione, ciekawe. Inteligencja, no podwyższymy trochę poziom, a dialogi obniżymy, bo po co będą te dialogi. Dialogi są niepotrzebne w tej grze. I lecimy dalej. No, trzy bugi. I ostatni ten. Tu jakie mamy używać dźwięki, tu jest silnik. No, postawimy sobie na zbudowanie świata, na grafikę tak. O, tak tyle. I obniżymy trochę dźwięki, bo dźwięki no to tam za bardzo nie muszą być profesjonalne. No i damy OK, ciekawe jak to wyjdzie. Oczywiście tutaj idą te punkciki, tutaj co się robi. Możemy kliknąć finish, ale poczekamy chwilę. Może jeszcze coś, o. I już jeszcze tu jest design. No i klikłem finish i czekamy. I to oczywiście tutaj się leveluje. Powiem wam, doszłem do szóstego levelu. Tak, do szóstego levelu już miałem. Ogólnie teraz były dostępne tylko te Commodore 64, czy ta Amiga to była? Nie, Commodore i PC. <clears throat> Teraz są dostępne. Z biegiem czasu po prostu wchodzą nowe konsole, wchodzi Nintendo, wchodzą jakieś te, no, jak to się nazywa? Gry telewizyjne, te takie, wiesz, Pegasusy, nie Pegasusy, inne takie badziewia. Oczywiście nazwy w tej grze nie ma, oryginalnych oczywiście tych nazw, tych konsol. I przy szóstym levelu doszłem, czyli tu miałem chyba 11, 18 lat. Później, bo tu masz rok, miesiąc, tydzień, <clears throat> miesiąc. To doszłem do 11, nie, do 19 czy 18 roku, już były PlayStation 2 już wchodziło. Już były nawet PSP pierwsze wchodziło.
No, tak, Xboxy i tak dalej. Mogłem sobie wykupić licencję, bo trzeba później wykupić i robić na te gry, ale już zbankrutowałem. Nie poszło mi. No i teraz zobaczymy, jak teraz wyszło. To są deweloperzy, oceniają grę. Szóstka, no to okej. Siódemka, okej. No to i na tej grze zarobimy. Spokojnie. 8, 8, no. Zarąbiast. Teraz, no. Tutaj są jakieś te, przepraszam, katar. No, jakieś newsy, że grę wypuszczamy. Tutaj leci, no, z miejsca 5700 20, 24 gra. No to nie jest, to jest dobrze. Mamy o 38 fanów. Oczywiście zarabiamy. Ale nie czekamy, aż się zarobimy. Cokolwiek. Bierzemy kolejną grę, którą nazwiemy, powiedzmy, Euro, Syp i R I Euro Spirit. I weźmiemy w teraz Military, RPG i teraz weźmiemy na tego Komodorca. Zrobimy cokolwiek. Oczywiście tu musimy zapłacić za to 30k. To kosztuje nas. Damy next. Oczywiście grafika taka. Możemy normalną, to będzie taniej. Jakąś tekstową, ale 2D w zupełności wystarczy. Tu się gra już robi. I teraz tak. Tu na gameplay to już tak nie za bardzo. To jest RPG. Silnik też taki trochę lepsiejszy, ale questy mają być dobre, nie? Wiecie. Musi być dobre questy, nie? I damy OK. I rekord. 10 tysięcy. Nie no. No i teraz mamy drugą fazę. Level design nie za bardzo, ale dialogi mają być fajne. No, to troszkę obejrzymy. A, niech będzie. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego.
Czasami się gościu tak zawiesza i drapie się i nic się nie dzieje, o, to mnie denerwuje. W późniejszej fazie gry, bo to kurde. World design. No, grafikę troszkę zmniejszymy, Worlda powiększymy, lepsze dźwięki. A, grafikę może jeszcze trochę zmniejszymy. No i zobaczymy. No i nawet. No, nie wiem, czy ta gra będzie za dobra. Design mamy, ale technologia nie mamy. Technologia słaba. No tutaj są newsy, że to lepiej robić na to. O, już lepiej. No, wskoczy jeszcze coś? No, come on. Halo. Nie, dobra. Tak pogramy sobie chwilę. Nie będę grał przecież cały czas. Że robię z tego gameplaya, to będzie takie granie po prostu. Wypuszczamy grę. <clears throat> No i zaraz. No zobaczymy jak. Kurde, znowu średniak. Jeszcze gorszy od tamtej. A trudno. No ale nieźle, nieźle. Mamy 96 fanów. Tu sobie możemy zobaczyć Game History. Średnia 6,75. No tu jeszcze żadnych informacji nie mamy, bo jeszcze nie sprzedajemy. A tu 7,25. 15 tysięcy sprzedanych. Koszt, zarobione, profit, wypuszczone, ocena, 24 top sales. Dużo fajnych takich opcji, na co to jeszcze było wypuszczone. Ok, zobaczymy, jak tam będzie zarabiać albo nie. Najpierw research i weźmiemy tak. Racing sobie znajdziemy. A, tu możemy mieć takie kontrakty. Jak nam będzie kasy brakować. Teraz nie mogę, ale trzeba coś zrobić. Dostaje się kasę, ale jak się ich nie zrobi, to się zabierają z konta.
Jakaś Japonia, coś tam będzie wypuszczać. Nintendo. To będzie Nintendo, <laughs> a to Nintendo chodzi. No i pięknie. Zarabia. Mamy zresearchowane. I weźmiemy jeszcze jedną grę. Grę nazwiemy Milano. No nie mam pomysłu teraz na te nazwy do gier. Weźmiemy Racing Simulation na... A niech będzie też na to. Trudno. Standardowo, niech się robi. Powiem wam. O, standardowo, jak to jest wyścigałka, to raczej gameplay, silnik, resztę to nie. No i tu niech się nam robi. Dialogi w ścigałkach nie. Level design. O, no i to też może być. Poziom trudności może być większy. No dialogi może trochę lepsze. O, mógłby to być Need for Speed. No. No i ładnie. Oczywiście grafika musi być dobra. No świat niekoniecznie. Dźwięki też niekoniecznie. No, muzykę to sobie każdy może puścić własną. Przypominam, że to jest Commodore, to wiesz, to tam muzyka, to tam jest, no, wiecie, super ekstra MIDI. Dyskotekę można robić. O. Czyli Pegasus tak zwany. Nie Pegasus. No, tu piszę TS, niby to jest. No, ta gra też nie będzie za dobra. <laughs> Technologicznie, designersko trochę słabo. No jeszcze jeden do designu by się przydał i... Dobra, wypuszczamy. I tu dostajemy oczywiście punkty. Ja to przyspieszam, bo po prostu no wiecie, no. Trochę długo to trwa, takie patrzeć jak lecą, no tak to od razu się zobaczy. Zobaczymy, jak wyszła ta gra. Uuu, to znowu lipa.
Teraz mi się udało, pierwsza gra, same dziewiątki. To mnie ustawiło. 3 gierki, 3-4 gierki takie po dziewiątkach. Od razu, kurde, 2 miliony i heja. Kasiorki. I wszystko. Ale teraz bierzemy Research i Custom Game Engine, czyli po prostu będziemy mogli sobie własny silnik do gier stworzyć, którego warto zrobić, powiem wam. Strand World. No i tu mamy nowy research, ale oczywiście tu możemy custom engine zrobić. No i tu możemy mieć 2D grafik, no i stworzymy monosound, line story to i stworzymy sobie taki silnik. Widzicie, tu idzie i robi. I wiecie co? Chyba będziemy robić gry na tego. Czyli zaczniemy, zrobię tylko jedną grę. Bo długo nie będziemy w to grać, ponieważ bardzo długo by to trwało, tak naprawdę. Więc jeszcze wam pokażę tylko właśnie ten, jak się robił ten silnik. Zrobimy jeszcze jedną gierkę. Później może jeszcze nagram jeden odcinek z tej gry. Jak już jestem w swojej wielkiej firmie, zatrudniam pracowników. Przyznam się szczerze, że trochę nie ogarnąłem pierwszym razem i zbankrutowałem, a mogłem mieć pracowników, którzy by pomagali przy robieniu gier. Jakbym miał ich od początku, a stać mnie było, to pewnie bym nie zbankrutował, bo po prostu już moje gierki po prostu już były za słabe, żeby je robił jeden człowiek. No i teraz weźmiemy, powiedzmy, fajka pokoju i tyle niech będzie. Weźmiemy Space Action na... Oczywiście tu musimy, widzicie, musimy wykupić licencję. 80k to kosztuje. No i wykupimy sobie tą licencję, bo się może przydać. I wybieramy swój... Tutaj jest dodatkowa opcja Game Engine 1. Damy Next i tu wybieramy. Widzisz, tutaj widzicie, tu już jest 2D Graphic V2. Już koszt 60, będziemy na minusie.
Że jak przekroczymy 50k, to bankruta. Ale nie przejmujcie się, oczywiście jest Save Games, oczywiście, Linear Story. No, może się zmieścimy. Gameplay. No tak zrobimy. O shit. Dobra. O właśnie, o to chodzi, że się nie bankrutuje, tylko za pierwszym razem się nie bankrutuje, dopiero za drugim. Tak zrobimy. Dają pożyczki, nie. Chociaż tyle. Jak fajka w pokoju, to sobie zapalę. Oczywiście. O kurczę, tutaj trochę dźwięki damy lepsze. Grafikę zlejrzejemy i world desing. I damy monosound. Wszystko na jak najlepsze. No i widzicie od razu tutaj już mam 18, 16. To już wiecie, że to już jest lepsza. Będzie jakościowo. Ładnie będzie gra wyglądać, to po pierwsze. I technologicznie będzie lepsza. No i finish. Ale katar. No i proszę bardzo, nowy rekord. Tutaj levelowałem już drugi level. Tu możemy wynaleźć joystick. W sumie możemy coś wynaleźć. Widzicie, tu jeszcze trzeba płacić za to, że się wynajmuje. Wynajduje. Weźmiemy jeszcze new topic. Powiedzmy fantasy. Póki zanim gra nam zarobi. Kurde, no średniaki wychodzą. No. Później jeszcze fajnie wychodzi, bo masz konwencję G3. Stoiska można sobie ustalać małe, średnie, duże. Kampanie marketingowe w magazynach. Gdzieś tam dema jakieś do gazet. I tu jeszcze jest hype, czyli popyt, znaczy, że ludzie chcą tej gry. Wynalazłem fantasy, ale trzeba poczekać niestety.
Dobra, zrobimy jeszcze jedną grę. Grę na T, E, N, D. The End, czyli koniec, czyli ostatnia gra w tym odcinku. Jeszcze może jeden pokażę odcinek, jak może nie zbankrutuję, może jak będę kontynuował rozgrywkę już samemu, może nie zbankrutuję i pokażę wam duże studio, jak inne opcje ciekawe. Weźmiemy fantasy, RPG, oczywiście no 30k to kosztuje, ja mam mało pieniędzy, więc wypuścimy to na PC-ta. Użyjmy swojego silnika do gier. Jedziemy, bo tu musimy zapłacić 35k, więc liczymy, że to jest RPG. Oczywiście dam tutaj, oczywiście gameplay nie jest najlepszy. Story, questy, engine i ciach. No, tam pisze, że ludzie lubią tego, bo nie ma klawiatury. No, oczywiście. Dialogi, podstawa, bo to są czasy, gdzie były czytane wszystko. Nic ten, to więc musi być coś dobrego. Nie wiem, czy to znaczy, że tu dużo dialogów, czy po prostu te dialogi są lepsze. No i tak. Niech będzie. No. W sumie tutaj to może zostać tak, jak jest. No i tyle się sprzedało. Jeszcze bugi. No, jeszcze leci, leci. Dobra, finiszujemy. Nie ma co czekać. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj jeszcze tworzenie gier na tym silniku levelujemy. No i zobaczymy, wychodzi. O, ósemka. Ósemka.
Dziewiątka. No to teraz się odbiliśmy od dna. Teraz już jest jeszcze takie dwie gry i masakra. No i zobaczymy, jak tam będziemy zarabiać. Od razu w pierwszym tygodniu 11. O! Nowy research. Dobra, kochani. Kochani, nie kochani. To by było na tyle. Game Jeff, Dev, czy Jeff, Dev, Dev, Tycoon. To była taka rozgrywka. Bardzo grę polecam. Gra wciąga na wiele godzin. Nie jest zbyt droga. Ja może gdzieś około na polskie pieniądze zapłaciłem 35 zł. To nie jest dużo. Więc warto się w nią zaopatrzyć. Na stronie producenta spokojnie przez PayPal można kupić. Oczywiście w Google po prostu wpisać nazwę gry i wyszuka stronę producenta. I jeszcze taki fajny hołd, bo jak pierwszy raz się gra, to nawet ci jest kontakt message, że dziękuję za zakup gry, a nie piracenie. No i oczywiście pewnie słyszeliście, że piracąc tą grę po prostu ta gra nie działa, wywala się jak to pirat. Specjalnie zrobili, żeby nie piracić gry. No i dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się, hejos.